I znowu Jan Chrzciciel. No dosyć często się pojawia, nie? Tylko przyjdzie Adwent, to od razu wyrasta Jan Chrzciciel, przyjdzie Wielki Post, Jan Chrzciciel, teraz ten czas zwyczajny, zwykły, Jan Chrzciciel, w kółko Jan Chrzciciel. W zasadzie o nim już bardzo żeśmy dużo sobie powiedzieli. Ekscentryk, człowiek przykuwający uwagę. Sądzę, że gdyby żył teraz, to wozy transmisyjne różnych stacji nie odjeżdżałyby spod jego domu, bo to postać taka naprawdę medialna. Chciał, żeby o nim się mówiło, chciał być słynny, sławny w tym celu, no bo zapowiadał przyjście Mesjasza. I chciał, żeby wszyscy się dowiedzieli, że nadchodzi Mesjasz. Dzisiaj może jeszcze dwie rzeczy, czy trzy rzeczy, cztery rzeczy na temat Jana Chrzciciela. Sprawa pierwsza. Oczywiście toruje drogę Chrystusowi. Mówi o Chrystusie, Chrystus jest w centrum jego nauczania, ale zważcie też na jedną rzecz. Jan Chrzciciel ma jeszcze jeden temat, który jest dla niego niezwykle interesujący, ważny i którym widać, że się zajmuje i często ten temat porusza. Wiecie, co za temat? Jan Chrzciciel nie tylko mówi o Chrystusie, mówi także sporo o sobie. Widać, że jest bardzo zainteresowany takimi podstawowymi pytaniami. Po co tu jestem? Kim jestem? Jaki sens ma to wszystko? Takie fundamentalne pytania sobie zadaje, nawet publicznie, i publicznie na nie też odpowiada. Mówi też o swojej roli, o swoim miejscu, o swojej pozycji, nawet dzisiaj też, nie? Bardzo dużo w tym, co mówi dzisiaj, bardzo dużo mówi o sobie. Mówi, że jest tylko głosem na pustyni, jest tylko dźwiękiem, nawet nie słowami, nie jest treścią, jest tylko falą dźwiękową, że nie jest godzien rozwiązać rzemyka, ale jednak rozpoznaje, między wami stoi ten, którego nie znacie. Sporo też jest takiej refleksji o sobie. Moi kochani, jeśli my odkrywamy Chrystusa w swoim życiu, natychmiast odkrywamy refleksję na swój własny temat. I natychmiast zadajemy sobie fundamentalne pytanie. Jak ma wyglądać moje życie? I to jest zupełnie normalne. Jaka jest technika Jana Chrzciciela wobec tego pytania? Czym ma być moje życie? Jan Chrzciciel, bym powiedział, że podchodzi do tego tak, jak współcześni fizycy podchodzą do fizyki. To znaczy Fizycy twierdzą, że istnieją jakieś prawa fizyczne, które rządzą światem materii. Takie prawa fizyczne są. Uważają, że one są powszechne, uważają, że są niezmienne, yy, uważają, że są doskonałe, są natury intelektualnej, być może nawet duchowej, mają takie cechy boskie trochę. I praca współczesnego fizyka polega na tym, że odkrywa te prawa, że szuka tych praw i odkrywa. Niekoniecznie na drodze eksperymentu. Jan Chrzciciel ma podobne podejście do swojego życia. On życia nie tworzy, on nie jest tym, który tworzy swoje życie, on odkrywa, jak to życie ma wyglądać. I jakby podporządkowuje siebie do tego modelu, który odkrywa. To jest bardzo ciekawe podejście do życia. Wielu z nas uważa, że kto tworzy moje życie? Ja tworzę moje życie, ja tu jestem twórcą swojego życia. To jest podejście, które jest obce Janowi Chrzcicielowi. Jan Chrzciciel się pyta, jakie jest moje miejsce, jaki sens ma moje życie i próbuje to, co odkryje, tą drogą pójść. Tą, tą odkrytą przez siebie drogą. Bardzo ciekawe podejście. Głębokie podejście. To jest pierwsza sprawa do Jana Chrzciciela. Taka dwutorowość. Chrystus i moje życie, i ja, i jaki jest sens mojego życia. Sądzę, że to jest dla nas bardzo aktualne. Szczególnie na początku roku, kiedy mamy różne plany, różne tam pomysły, to może w tym roku warto tak podejść do, do całego roku, tego roku dwa tysiące siedemnastego. Zastanowić się, jak, jak, jaki sens ma moje życie, jak, jak ma wyglądać moje życie, jaki jest Boży plan względem mojego życia i spróbować pójść drogą, która jest, która istnieje, którą, którą Bóg przygotował dla mnie. Ustalić, że jest jakaś siła większa ode mnie, która może pokierować moim życiem. I zrezygnować z własnego kierowania swoim życiem, tylko oddać się jakiejś sile większej od, od siebie. Oddać się Panu Bogu. I teraz moje zdziwienie, jeśli chodzi o Jana Chrzciciela. Ostatnio to odkryłem jakoś tak, to tyle lat czytam Ewangelię, jakoś do tej pory nie było to dla mnie jasne, ale w pewnym momencie yy, no, nawet ze zdziwieniem, z oburzeniem nawet to odkryłem. W Ewangelii Świętego Łukasza znajduje się taki moment, w którym Jan Chrzciciel, który jest w więzieniu, który jest w więzieniu, wysyła uczniów swoich do Chrystusa z bardzo dziwnym pytaniem. Czy to naprawdę jesteś tym, na którego mamy oczekiwać, czy też czekać mamy dalej? Jan Chrzciciel, ten, który dzisiaj z taką pewnością Gdzie to jest? O, przepraszam bardzo, tutaj muszę znaleźć Ewangelię. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem, z taką pewnością. To jest ten. Dalej mówi, świadectwo daje. Widziałem niebo otwarte. Widziałem ducha w postaci gołębicy. Powiedziano do mnie, ten, który z taką pewnością głosi wszystko, który jest tak niesłychanie pewny tego wszystkiego, który wszystkie oczy na mnie, bo ja tu głoszę Zbawiciela. I nagle ten Jan Chrzciciel, ten Jan Chrzciciel wysyła poselstwo do Jezusa z zapytaniem, czy to naprawdę jesteś Ty? Bo mam poważne wątpliwości, że być może mamy innego oczekiwać. Był w więzieniu. No w więzieniu różne rzeczy z człowiekiem się dzieją. Może się trochę tam w głowie pomieszać też w więzieniu. Ale raczej mówi to na podstawie jakichś racjonalnych przesłanek. Co spowodowało takie wątpliwości, możemy się łatwo domyśleć. Jan Chrzciciel, skóra wielbłądzia, bardzo ascetyczne życie, bardzo ascetyczne wyżywienie, pełna asceza, twardy człowiek. I nagle dowiaduje się, że Chrystus co? Ten Mesjasz, którego on zapowiadał, to co? Opinię ma żarłoka i pijaka. Po imprezach chodzi, że aż hej. Daje się wszędzie zapraszać. Potrafi balować nawet z jawnogrzesznikami, z grzesznikami typu na przykład yy, no, celnicy. Zdrajcami, chodzi do nich na imprezy. Dalej z prostytutkami swobodnie rozmawia, chętnie z nimi obcuje. Z mistrzami duchowymi życia duchowy, duchowego, faryzeuszami i uczonymi w piśmie non-stop się kłóci. I bez przerwy jakieś tam ma wąty, a oni do niego. Co więcej, szabatu nie przestrzega. Dalej, idą z trupem, to się dotknie. Trędowatego też się dotknie. Czyli zaciąga nieczystość rytualną. No, słuchajcie, moi kochani, jest to sporo wieści bardzo niepokojących. Chrystus nie pasuje do schematu, który sobie wypracował Jan Chrzciciel. Ta duchowość Jana Chrzciciela, to te, Chrystus jakoś nie bardzo do tego pasuje. Twardy, mocny, silny, potężny, jednoznaczny, pewny siebie. A tutaj nagle okazuje się, że Mesjasz, hmm, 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 Mesjasz, <laughs> nieźle sobie radzi, no. Imprezka za imprezką, no.
I Jan Chrzciciel ma wątpliwości. On sam ma wątpliwości. I co robi? No i wysyła uczniów z pytaniem do Jezusa. Zaskakująca jest odpowiedź Jezusa. Pierwsza część odpowiedzi mnie zupełnie nie zaskakuje, bo Chrystus mówi prosto. Pierwsza, Chrystus w ogóle się nie denerwuje z tego powodu. Nie jest zdziwiony, nie jest zaskoczony, nie jest zawiedziony Janem Chrzcicielem. No, odpowiada rzeczowo na rzeczowe pytanie. Czy ty jesteś tym? Powiedzcie Janowi Chrzcicielowi, co widzicie. Chromi chodzą, niewidomi widzą, trędowaci doznają oczyszczenia, umarli zmartwychwstają, a ubogim głosi się Królestwo Boże. Zobaczcie, moi kochani, to, to, to jest niesamowite, ale to jest rozmowa oparta o fakty. Po drugie, to jest rozmowa niezwykle prosta. Jan Chrzciciel tym swoim zgorszeniem Chrystusa nie urządza jakichś tam imprez na boku i, i, i nie plotkuje. No ja nie wiem, ja mam pewne wątpliwości, no jednak to ja oczywiście, ja mówiłem, ale jednak tu jest tyle wątpliwości, to są takie fakty, są, no są fakty, no, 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 no tak, to jednak ja bym ostrożniejszy na waszym miejscu, nie urządzę niczego takiego. Jan Chrzciciel mówi, idźmy, zapytajmy u źródła. Idźcie, zapytajcie u źródła. Być może to jego uczniowie mieli takie wątpliwości Jana Chrzciciela i atakowali mistrza. No to jest niemożliwe. No, ty tu mówisz, że to jest Mesjasz, a to to. Idźcie, sami zapytajcie. Jan Chrzciciel postępuje w bardzo prosty sposób i stawia proste pytanie. I to, to, to nie jest jakaś analiza, nie wiadomo co. Czy ty jesteś ten, czy nie ten? Koniec. Bardzo proste pytanie. I Chrystus odpowiada też w bardzo prosty sposób, ale odpowiada faktami. Jeśli jest nowy rok i macie różne postanowienia na nowy rok, to trzymajcie się faktów, albo raczej trzymajmy się faktów. Duchowość chrześcijańska jest duchowością faktów, czynów, działania. To jest duchowość chrześcijańska. Nie jest duchowością gadania, tylko jest duchowością faktów i czynów. Dlatego na nowy rok świetnie mieć, mieć jakieś, oczywiście jakiś plan działania, ale niech to będą fakty, czyny, które można łatwo sprawdzić też, które można zobaczyć, czy idę tą drogą, którą, którą sobie, jeśli sobie wytyczyłem. A może lepiej zapytać się, jak ma moja droga wyglądać, którędy mam iść, jak ma wyglądać moje życie. I Chrystus odpowiada faktami. Czarny, idźcie, powiedzcie. I potem co mówi? I słuchajcie, to jest ten moment, i to jest najbardziej zaskakujące.
Ponieważ chyba się zrobił rajwach wśród ludzi. O, to, to Jan Chrzciciel ma też wątpliwości co do niego. Albo też kto to jest ten Jan Chrzciciel? Czy, czy, czy co to za prorok, który ma wątpliwości, czy to jest Mesjasz, czy nie Mesjasz? Zrobiła się wrzawa, pewnie ludzie zaczynali gadać. A Chrystus mówi, stójcie, spokojnie. Kogo wyście oglądać wyszli? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Trzcinę na, na wietrze, tak? Nie, wyście wyszli zobaczyć proroka. Prorok taki jest, to jest prorok. Prorok jak ma pytania, to przychodzi i pyta. Prorok jest uczciwy i jasny i przejrzysty. Jan Chrzciciel zachowuje się względem Chrystusa w sposób niezwykle uczciwy. Niezwykle uczciwy. W naszym życiu duchowym podstawą naszego życia duchowego jest absolutna uczciwość. Masz pytania, to pytaj. Nie udawaj, że nie masz pytań. Nie udawaj, że wszystko jest w porządku. Nie zamiataj pod dywan. Masz wątpliwości, masz pytania, przyjdź i pytaj. Jan Chrzciciel niezwykle uczciwy w tym był. Mam pytanie i pytam, ale kogo pytał? Tego, kto może udzielić odpowiedzi. Jeśli mamy pytanie odnośnie Chrystusa, pytajmy Chrystusa. Tam jest tabernakulum, proszę bardzo, każdego dnia możesz przyjść, usiąść sobie i pogadać z Chrystusem na temat swoich wątpliwości. Nie możemy znaleźć odpowiedzi na te pytania u ludzi, którzy nie mają takich odpowiedzi. Tam, tam nie ma odpowiedzi. Jak próbujemy szukać odpowiedzi na temat Chrystusa nie u źródła, to będziemy mieli błędne odpowiedzi. I Chrystus jest zachwycony Janem Chrzcicielem. Nie ma większego narodzonego z niewiasty. Nie ma większego proroka. To jest prawy, uczciwy prorok. Nie dlatego, że nie miał pytań, tylko dlatego, że je wprost stawiał, odważnie je stawiał przed Chrystusem. Bardzo wiele możemy się nauczyć od Jana Chrzciciela. Niezwykle wiele możemy się nauczyć. I także od, od tego, jak Chrystus podchodzi do niego. Nie ma najmniejszego zdenerwowania, nie ma żadnego zawodu. Ojej, taki prorok przede mną, ma wątpliwości. Może mieć wątpliwości. To, co Chrystus zdaje sobie sprawę, że to, co robi, może być niezrozumiałe, może być trudne do przyjęcia, może być kłopotliwe. Ewangelia nie jest tak zdroworozsądkowa. To królestwo nie jest z tego świata. Ewangelia nie zawsze, a może nawet nie prowadzi do sukcesów na tym świecie.
To, to jest inny świat, to, to jest inne rozwiązanie. To jest, Chrystus proponuje coś, co nie jest z tej ziemi, co nie jest mądrością tego świata. I może tak być, że możemy tego nie rozumieć, możemy tego nie akceptować, możemy mieć inne wyobrażenie i możemy mieć pytania. I dobrze, jak uczciwie sobie powiemy, tak, mam pytania i zadamy je Chrystusowi. Takiej uczciwości, takiej prawości też, jaką miał Jan, każdemu z was w tym nowym roku w życiu duchowym z całego serca życzę i sobie też. Żebyśmy mieli właśnie tak, też, to jest też dowód zaufania do Chrystusa. On odpowie, idźcie, on, on powie prawdę, on odpowie, jak jest. Amen.